Siemanko, z tej strony Mefju i witam was w trzydziestym ósmym odcinku Skill Boostera, jak również w drugiej części filmiku, czy tam w drugim filmiku ze fejkowymi smokami. Po poprzednią pierwszą częścią, że się wbili dziesięć łapek, tak jakoś bezproblemowo kompletnie, więc tym razem nie dawajcie żadnych łapek, nie dawajcie. No chyba że wam się bardzo filmik spodoba. A więc tak, prosiliście mnie o fejkowe smoki na Mirażu, więc je wam dostarczę. Pierwszy z nich to jest smoke bardzo znany, więc pokażę tylko, patrzcie, patrzcie jak jestem dla was dobry. Jako pierwszy skill booster z tych pięciu, e, jako pierwszy będą cztery smoki, tak? Czyli cztery w jednym, będzie tak, taki bonus. Więc tutaj pierwszy smoke guardianowy, e, bardzo stary smoke, ale oczywiście muszę go tutaj dać, ponieważ wiele osób o to prosiło, więc mierzycie w tym rogu, e, mierząc w jedyną taką kulkę, która jest, która się pokrywa z tym oknem, tak? Więc mierzymy w tą kulkę, rozpędzamy się i jump throw robimy. To nawet powinno nawet wejść na obydwu tick rate'ach. I taki smoke sobie wpada, po prostu sobie wpada na side B. Jeśli ktoś ten smoke zna, to się nie powinien na to nabrać na wyższym poziomie, natomiast jakoś zawsze to nam może pomóc. Ok, drugą częścią tego pierwszego skill boostera będzie smoke z domku B na C T. Bardzo prosty smoke, natomiast nie jest to smoke, który dobrze można wykorzystywać faktycznie wchodząc na A, wchodząc na A, ponieważ on zostawia praktycznie ogromnego one-way'a, jeśli się wejdzie na, na tą skrzynkę przy C T, przy C T. Natomiast ustawiamy się przy lewej krawędzi tej krawędzi, jakkolwiek to nie brzmiało, i mierzymy w to miejsce. Tu macie taką ciemną plamę, mierzycie w ten biały punkt w środku tej ciemnej plamy, rozpędzacie się tak nawet nie do fulla, ale do dosyć dużej prędkości, może nawet troszkę krócej, żeby tak się daleko widzicie, aż ten smoke nie odbił. Natomiast, no, jak widzicie, taki smoke jest beznadziejny, jeśli się faktycznie wchodzi na bombsite A, ponieważ wszystko C T widzi z rampy, yy, znaczy no, widzi z C T na rampę i na domek. Natomiast my go mamy ciężko bardzo zauważyć, więc nie polecam. Ale oczywiście smoke fejkowy, więc może zadziałać, może się przydać. Ok, part trzy pierwszego skill boostera. Ustawiamy się w tym rogu i mierzymy tutaj na wysokości tej linii, na szerokości końcówki lewej tego okienka. I uwaga, biegniemy aż do tego momentu, kiedy mniej więcej skończy nam się ten szary tutaj pas, w tym momencie, tak? Coś w tym stylu. Nie polecam zbyt wcześnie, ponieważ taki smoke nam może totalnie źle wpaść na schody. Więc tak to wygląda. Gdy rzucimy go za daleko, jest szansa, że nam po prostu przeleci poza schody, ale bardzo malutka, widzicie, zwykle wpada perfekcyjnie. No i tak wygląda, no powiem wam szczerze, że ten smoke wpada mi jakieś, nie wiem, osiem na, na dziesięć razy, coś takiego, więc naprawdę jest konkretny. Część czwarta pierwszego skill boostera to jest smoke podesłany mi przez widza, bardzo ciekawy smoke, blokujemy się w tym miejscu na midzie, który nam daje dosyć konkretne możliwości. I tutaj tak, macie takie niedokładne połączenia tej linii wysokiego napięcia z tą anteną, ponieważ tutaj jest takie niedokładne, widzicie, tutaj jest ta linia, a tutaj jest antena, tak? Jest niedokładnie się to krzyżuje, natomiast jest jedno miejsce, w którym się to krzyżuje dokładnie i jest to to miejsce, widzicie? Tutaj jest taki ładny splot tego, tego wszystkiego, więc mierzymy właśnie w to miejsce i rzucamy prostego jump throw. Nie wiem, czy wchodzi na sześćdziesiąt cztery tick rate, prawdopodobnie wchodzi. Jedyny minus tego smoka jest taki, że on bardzo długo leci i ktoś się może zorientować, że on leci z innego miejsca niż z B, ale generalnie ten smoke służy temu, żeby właśnie takiego C T K zmylić, że mamy zajęty bombsite B.
I zasmokowaliśmy sobie kuchnię i sobie plantujemy pakę, tak? Coś takiego w tym stylu. Więc taki cetek, jeśli sobie gra, nie wiem, gdzieś na midzie, albo na przykład na A, może na przykład zrotować, widzi smoke do kuchni A, gościu na pewno jest na B. Nie ma szans, żeby się skapnął, że ten smoke przeleciał z mida, chyba że zobaczy właśnie, że, że ten smoke nam przeleciał z mida, tak? Więc to jest ten minus. Ale gdy właśnie my taki sobie smoke rzucimy, możemy wszystko słyszeć, możemy być na midzie, więc ten smoke jest naprawdę dosyć elegancki. Skill booster numer dwa, Overpass, to jest smoke od użytkownika na YouTube, który się nazywa Nate King. I tak, tutaj mamy pięć stopni schodków, tak, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Liczymy, że to też jest stopień, więc na środkowym, na trzecim stopniu mamy taką charakterystyczną kropeczkę czarną, więc ustawiamy się na niej i mierzymy sobie tutaj, jak macie, no w to miejsce generalnie, tak, nie będę tutaj opisywał, każdy widzi, w co mierzymy. Smoke się odbija od tej podpórki, ładnie ląduje nam na balkonie. Taki cetek niekoniecznie, jeśli na przykład będzie na B, albo gdzieś będzie rotował, albo w innym miejscu, niekoniecznie będzie w stanie powiedzieć, czy ten smoke przeleciał tutaj z syfu, czy na balkon, tak, bo nie każdy będzie patrzył, o, smoke leci. Jedyny minus jest taki, że gdy ktoś stoi właśnie sobie, co do lag, przepraszam za laga, jeśli ktoś stoi sobie właśnie tutaj na bananie, to taki smoke może zobaczyć, no ale oczywiście każdy ten smoke fejkowy, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, ma swoje minusy i trzeba z nich mądrze korzystać. Dobra, numer trzy. Ok, w ostatnim odcinku pokazałem wam smoke z tego miejsca rzucany z karpety z tej krawędzi, w którym rzucaliśmy na kucaku jump throw z tego miejsca, przewiniemy sobie szybciutko, żeby smoke wpadł. I oczywiście za pierwszym razem ten smoke mi wszedł, to znaczy, że jest bardzo prosty. Natomiast możemy rzucić podobnego smoka z tego samego miejsca, razem na przykład z kombinacją jaką, z jakąś osobą w mainie, która będzie nam rzucała smoka na przebieg, a my sobie rzucimy z tego samego miejsca inny smoke, w którym też również, też również, w którym również kucamy, mierzymy w tą kropkę, do której się poprzednio odnosiliśmy. I na kucaku idąc, mniej więcej w tym momencie, czyli zaraz po takim króciutkim rozbiegu puszczamy naszego jump throwa. Więc smoke będzie wyglądał w ten sposób, patrzcie. Dlaczego tak krótko musimy iść? Ponieważ, dlatego, ponieważ ten smoke, gdy rzucimy go na przykład tam, nie wiem, parę setnych sekund za późno, to ten smoke nakłada poleci troszkę dalej i zostawi nam lukę. To nie jest aż tak ważne przy tym smoku na fejka, ale gdy właśnie rzucimy go w ten sposób, widzicie, to nie ma żadnej luki, nie można nic tutaj zobaczyć. No minimalnie tylko wiadomo, ale kto w tym miejscu będzie stał, tak? Więc to jest taki smoke. No i tyle. Numer cztery. Ok, mam Padedas dwa i tutaj nie mogę zabraknąć w tym odcinku oczywiście klasycznego smoka, który pokazywałem bardzo dawno w moim skill boosterze, ale oczywiście to jest perfekcyjny smoke na fejka i musiałem go oczywiście pokazać. Blokujemy się w tym miejscu przy drzwiach i mierzymy, tutaj macie takie dwie czarne linie, mierzycie na środku, jeśli chodzi o szerokość, na środku tej dolnej i na wysokości tej górnej. Coś w tym stylu, coś w tym stylu, widzicie, musicie to sobie zapamiętać. W ten sposób na sześćdziesiąt cztery ticket nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że powinno wejść tak samo, ale muszę to sprawdzić. No i wrzucacie jump throwa. Jak się pewnie domyślacie, jest to smoke na C T. Oczywiście, gdy smoke się odbija w ten charakterystyczny sposób, większość osób pomyśli, że ten smoke jest oczywiście rzucany z tego miejsca i będzie przynajmniej spodziewało się, że jesteśmy w tym miejscu, a na pewno się nie będą spodziewały te osoby, że jesteśmy już na longu. Gdy ten smoke dopiero będą w stanie zauważyć, my będziemy już mogli być praktycznie na rogu longa, co daje nam bardzo dużą przewagę.
I możemy takiego C T K na przykład gdy rotuje, bardzo tylko zabić. No i numer pięć. Ok, ostatni trik w tym odcinku będzie to trik, który już niestety również był w Skill Boosterze, ale dawno temu i też nie każdy te Skill Boostery ogląda i pamięta, więc pokażę wam go jeszcze raz, tym bardziej, że pasuje perfekcyjnie do tematyki. Po raz kolejny ten smoke nam daje możliwość posłuchania, jak właśnie rotuje przeciwnik, ponieważ w poprzednim odcinku też podobny smoke miałem, tylko że rzucany na, na bramę na A. Tym razem będziemy ten smoke rzucali na bramę na B. E, I rzucimy go ze schodów, ustawiamy się na tej linii, tutaj bardzo prosto się ustawić, na końcówce tego. I tutaj macie taką ciemną kropkę, nie wiem, czy ją zauważycie w tym momencie, natomiast to nie jest do końca kropka, tylko taki ciemniejszy punkt. E, myślę, że powinniście ją zauważyć łatwo, więc mierzycie w tą kropkę, a potem troszeczkę w lewo. Jeśli rzucicie w tą kropkę, to wam nie wejdzie. Jeśli przemierzycie troszeczkę w lewo, ten smoke lightowo wejdzie, odbije się tam ładnie od daszków i nam powpada, czy tam wpadnie w drzwi. I to jest po raz, po raz kolejny smoke, który niekoniecznie przeciwnik wie, jak wpadł, tak? Niekoniecznie przeciwnik wie, czy to jest smoke rzucany gdzieś z respa, czy może jakiś zwykły smoke tego typu, tak? Coś takiego. Albo na przykład taki smoke, tego przeciwnik niekoniecznie może się domyślić. No widzicie, tak nam, tak nam smoki ładnie weszły. E, więc to było tyle, mam nadzieję, że wam się filmik podobał oczywiście. E, nie, nie dokończyłem, a to jest chyba oczywiste, że po tym smoku możemy spokojnie sobie posłuchać i zrotować na bombsite, tak, gdy przeciwnik się właśnie nas nie będzie spodziewał. Tym bardziej, że ten smoke leci w miarę długo. W miarę długo sobie ląduje w tych drzwiach. No, ale tym razem już, tym razem już naprawdę skończyliśmy ten odcinek, więc dziękuję wam za oglądanie. Jeśli się podobało, to oczywiście sub, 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 sub. No i łapeczka. Ja już lecę, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Narka.